Kochani, jedno ćwiczenie, ale niech Was to nie zmyli, bo popracuje całe ciało.
Najważniejsze w tym ćwiczeniu to założyć niewyprasowaną koszulkę. Słuchajcie, to jest ćwiczenie, które ruszy całe ciało, też sprawi przyjemność dla kręgosłupa. Jeśli jesteście smutni, zmęczeni, warto to robić, bo krew rusza. I wtedy...
Uśmiechacie się.
Ok, startujemy. Do pozycji deski.
Deski.
I teraz powolutku schodzimy, bardzo powoli.
Tak, starajcie się nie klapnąć brzuchem o podłogę.
Tak. Ręce przed siebie.
Łokcie na wysokości klatki piersiowej.
Tak. Patrzymy przed siebie przez chwilę. Trzymajcie tak z 10 sekund.
Tutaj delikatnie wyginamy kręgosłup w odcinku lędźwiowym.
Tak. Bardzo go rozciągamy. I teraz zaczyna się zabawa. Prawa ręka. Staramy się, żeby łokieć był położony obok łokcia lewego. Czujecie, jak wyciąga całą prawą stronę ciała w tej chwili.
No, genialnie rozciąga.
Rozciągamy to fantastycznie. Żeby było jeszcze śmieszniej, możecie obrócić głowę i spojrzeć na lewą piętę. Ok?
Zrobione.
Wracamy. I teraz, jak to mawia klasyk, mamy prawą i lewą rękę, więc lewa ręka do prawej strony.
Druga strona. Strony mamy.
Tu. I powtarzamy.
I tutaj, kochani, poczujecie też łopatki, a bardzo, bardzo często piszecie do nas z prośbą o ćwiczenia właśnie na tę część ciała.
Patrzymy się na prawą piętę. Ok.
No to jeszcze nie koniec, to dopiero początek.
Ręce wracają do żeber. Palce stóp opierają się o matę. Powinno być miękko. Zapomniałem o tym powiedzieć. Róbcie to na dywanie albo na macie.
Tak, przygotujcie matę.
Ok. Możecie się podnieść oczywiście w ten sposób. To jest ta wersja dla silniejszych. Ale możecie też się podnieść na kolana. Więc wersja dla silniejszych będzie wtedy. Powrót wygląda w ten sposób. Jak macie ścianę, to uważajcie, bo ja właśnie klapnąłem pupą. A powrót dla tych mniej silnych, no będzie w ten sposób, że staniemy do głębokiego też przysiadu i powolutku wstajemy.
To ja tak zrobiłam. I teraz, kochani, robimy razem 5 razy całość. Jak zrobicie to szybko, to naprawdę ta krew zacznie krążyć. Przy okazji to będzie taka gimnastyka. Słuchajcie, zapracowały nogi, pośladki, brzuch. Rozciągnęliśmy plecy i pracuje też klatka piersiowa i ręce.
Streszczaj się, ludzie chcą ćwiczyć.
Lecimy, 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 lecimy.
To jest pierwszy.
Schodzimy.
Ręce przed siebie. Prawa. Powrót. Lewa. W tył. Powrót. Do żeber dłonie. Wstajemy i wracamy do pozycji stojącej.
I dłonie do stóp.
Tak jest.
To był raz.
Tak.
Lecimy.
Powoli. Do przodu. Do lewej spojrzenie. Do prawej spojrzenie. Do żeber dłonie. Teraz ja robię wersję na kolanach, która jest nawet o tyle fajniejsza, że łatwiej jest zostać w głębokim przysiadzie.
Tak, myślę, że to zrobimy na koniec, ale jeszcze 3 powtórzenia.
Ok. Róbmy trzecią. Powolutku. Do lewej. Ja tak trochę zaczynam to robić szybciej.
Przyspieszasz.
Tak, żeby wam się nie nudziło.
Oczywiście robicie wszystko we własnym tempie.
Jak zawsze.
Jeśli słuchajcie, macie potrzebę zostać na przykład w tej pozycji dłużej, powyginać lędźwia, zostańcie.
Czwarta. Mów. W samotności spędzicie wtedy urocze chwile, bo przyjemności, które się pojawiają, jak zawsze, w kręgosłupie, w mięśniach, są dla Was.
Jeszcze raz.
Piąta.
Tak, lecimy.
Powoli, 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 powoli. No jak ktoś chce, to może nawet przytrzymać tutaj sobie na końcu. O, kładziemy. Prawa, lewa ręka. Do żeber, do góry i wracamy.
I wracamy. I teraz możemy zostać sobie w głębokim przysiadzie. To jest świetna pozycja dla bioder. Kochani, ja przypominam, że jak ktoś nie może postawić stopy na ziemi przy tym przysiadzie, to podkłada sobie tutaj jakąś książkę albo notes pod piętę. Trzymajcie się.
Można też podłożyć sobie dłonie. Ale wtedy nie zrobię ciała. Trzymajcie się. Ciao.